Jeśli szczęścia szukasz, mam dla Ciebie T5. Ciągnik występujący w trzech mocach od 100 do 120 koni mechanicznych. Idealne rozwiązanie do pracy z ładowaczem czołowym, z opryskiwaczem, z rozsiewaczem. Dzięki bardzo dużej zwrotności oraz kompaktowym rozmiarom ciągnik idealnie wpisuje się w większość prac wykonywanych w Waszym gospodarstwie.
Cześć, jestem Piotr. Przedstawię Wam zaufany model T7 165S. U naszych klientów coraz częściej obok modelu T5 staje model T7 165S, który stał się tak zwanym głównym koniem pociągowym. Ciągnik o masie roboczej w granicach 8 ton, wyposażony w przekładnię Range Command, 19 biegów do przodu, 6 do tyłu. Dodatkowo wyposażony w 4 pary wyjść hydrauliki z tyłu, mechaniczne, oznaczone kolorami na joystickach. Wyposażony w przedni tuz o udźwigu w granicach 3 ton. Wyposażony dodatkowo w przednią oś amortyzowaną, w koła z tyłu 650 na 65 R38, przód 540 na 65 R28.